Uwalniam przeszłość. Wygaszam wszelkie traumy i schematy przeszłości. Żegnam tych, którzy zostają w przeszłości i przestaję do tego wracać. Wszystkie negatywne wzorce z przeszłości są teraz rozpuszczone. Wszystkie moje rany emocjonalne z przeszłości są teraz uzdrowione. Zamykam przeszłość. Istnieje tylko teraz. Istnieje w pełni tutaj. Wypełniam się mądrością i zrozumieniem. Idę naprzód w uczuciu spokoju. Jestem gotowa, jestem gotowy na nowy rozdział, nowe energie, pozytywne zdarzenia. Zapraszam do siebie wibracje i ludzi, którzy są ze mną zgodni w uczuciu radości i miłości. Uwalniam przeszłość. Wygaszam wszelkie traumy i schematy przeszłości. Żegnam tych, którzy zostają w przeszłości i przestaję do tego wracać. Wszystkie negatywne wzorce z przeszłości są teraz rozpuszczone. Wszystkie moje rany emocjonalne z przeszłości są teraz uzdrowione. Zamykam przeszłość. Istnieje tylko teraz. Istnieje w pełni tutaj. Wypełniam się mądrością i zrozumieniem. Idę naprzód w uczuciu spokoju. Jestem gotowa, jestem gotowy na nowy rozdział, nowe energie, pozytywne zdarzenia. Zapraszam do siebie wibracje i ludzi, którzy są ze mną zgodni w uczuciu radości i miłości.
Uwalniam przeszłość. Wygaszam wszelkie traumy i schematy przeszłości. Żegnam tych, którzy zostają w przeszłości i przestaję do tego wracać. Wszystkie negatywne wzorce z przeszłości są teraz rozpuszczone. Wszystkie moje rany emocjonalne z przeszłości są teraz uzdrowione. Zamykam przeszłość. Istnieje tylko teraz. Istnieje w pełni tutaj. Wypełniam się mądrością i zrozumieniem. Idę naprzód w uczuciu spokoju. Jestem gotowa, jestem gotowy na nowy rozdział, nowe energie, pozytywne zdarzenia. Zapraszam do siebie wibracje i ludzi, którzy są ze mną zgodni w uczuciu radości i miłości. Uwalniam przeszłość. Wygaszam wszelkie traumy i schematy przeszłości. Żegnam tych, którzy zostają w przeszłości i przestaję do tego wracać. Wszystkie negatywne wzorce z przeszłości są teraz rozpuszczone. Wszystkie moje rany emocjonalne z przeszłości są teraz uzdrowione. Zamykam przeszłość. Istnieje tylko teraz. Istnieje w pełni tutaj. Wypełniam się mądrością i zrozumieniem. Idę naprzód w uczuciu spokoju. Jestem gotowa, jestem gotowy na nowy rozdział, nowe energie, pozytywne zdarzenia. Zapraszam do siebie wibracje i ludzi, którzy są ze mną zgodni w uczuciu radości i miłości.
Uwalniam przeszłość. Wygaszam wszelkie traumy i schematy przeszłości. Żegnam tych, którzy zostają w przeszłości i przestaję do tego wracać. Wszystkie negatywne wzorce z przeszłości są teraz rozpuszczone. Wszystkie moje rany emocjonalne z przeszłości są teraz uzdrowione. Zamykam przeszłość. Istnieje tylko teraz. Istnieje w pełni tutaj. Wypełniam się mądrością i zrozumieniem. Idę naprzód w uczuciu spokoju. Jestem gotowa, jestem gotowy na nowy rozdział, nowe energie, pozytywne zdarzenia. Zapraszam do siebie wibracje i ludzi, którzy są ze mną zgodni w uczuciu radości i miłości. Uwalniam przeszłość. Wygaszam wszelkie traumy i schematy przeszłości. Żegnam tych, którzy zostają w przeszłości i przestaję do tego wracać. Wszystkie negatywne wzorce z przeszłości są teraz rozpuszczone. Wszystkie moje rany emocjonalne z przeszłości są teraz uzdrowione. Zamykam przeszłość. Istnieje tylko teraz. Istnieje w pełni tutaj. Wypełniam się mądrością i zrozumieniem. Idę naprzód w uczuciu spokoju. Jestem gotowa, jestem gotowy na nowy rozdział, nowe energie, pozytywne zdarzenia. Zapraszam do siebie wibracje i ludzi, którzy są ze mną zgodni w uczuciu radości i miłości.
Uwalniam przeszłość. Wygaszam wszelkie traumy i schematy przeszłości. Żegnam tych, którzy zostają w przeszłości i przestaję do tego wracać. Wszystkie negatywne wzorce z przeszłości są teraz rozpuszczone. Wszystkie moje rany emocjonalne z przeszłości są teraz uzdrowione. Zamykam przeszłość. Istnieje tylko teraz. Istnieje w pełni tutaj. Wypełniam się mądrością i zrozumieniem. Idę naprzód w uczuciu spokoju. Jestem gotowa, jestem gotowy na nowy rozdział, nowe energie, pozytywne zdarzenia. Zapraszam do siebie wibracje i ludzi, którzy są ze mną zgodni w uczuciu radości i miłości.